Dzień dobry, witam w kolejnym vlogu na moim kanale i dzisiaj mamy Dzień Taty. Właśnie się wyszykowaliśmy, idziemy na obiad do restauracji, idziemy sobie na hamburgera, o ile będzie miejsce. Z hamburgera z czym? Z frytkami? Ty jakiego jesz klasycznego, Franek?
Oczywiście, że klasycznego z ostrym sosem.
Poczekajmy, bo Kostek biegnie z Dominik już w nowej koszuli. Niestety spodnie okazały się za małe, ale już wymienione. Zobaczymy, czy elki będą pasować. Nie? Jesteśmy w Degarze, każdy wziął po hamburgerze, oprócz Kostka. Kostek ma fryteczki i lemoniadę arbuzową. Wychodzimy? Idziemy. Czekamy na nasze zamówienie, tak?
No wtedy można położyć małe i one sobie będą
Dobra.
Dobra lemoniada?
rosły.
Tak. Tylko, że cienia.
Spróbuj. Tylko że średnia, a ta pomarańczowa jest bardzo dobra.
Oj.
Jak oceniasz arbuzową?
Jest
Może być?
to moje.
Lepsza czy nie?
Taka mało smakowa.
Ej, moja arbuzowa.
Tu bierzemy pomarańczową.
Moja arbuzowa.
Mamy pomarańczową, jest lepsza, spróbuj.
Już powiem Ci, że ta pomarańczowa jest lepsza.
Spróbuj.
Ej, kropi. Zaraz będziemy musieli się schować do środka.
Spróbuj, pomarańczowa jest lepsza. Zostawimy sobie pomarańczową, dobra? No zostaw, zostaw trochę, bo później na popicie musimy mieć. Już.
Na popicie musimy mieć. <laughs> Chłopie, w garze dostałeś fryty. Próbuj. Ale nie wzięłam mu tego.
Gorące.
Teraz się skapłam.
Gorące, poczekaj.
A Franek już ma.
O, ej, a to jest
Gdzie jest też macie?
Drugi Wiesio
Co i to?
Tam.
i góral.
Aha.
Nie, góral tu, a Wiesio tam.
Tak, góral i Wiesio.
Mhm.
Proszę bardzo,
Dzięki.
Super, dziękujemy.
smacznego.
Dzięki. Masz sosik do frytów.
No, to jest to.
Gorące.
Gorące?
To dmuchaj.
Jak sobie diabeł ten nie słyszysz tego, ani ja słyszę tego.
Jestem mega głodna.
No i ja na pewno nie wiem. Spokojnie coś te frytki mają.
Ja mam górala z żurawiną i z oscypkiem, zobacz. O! Widzisz? Jak ja... Nie no, zjemy chyba. Jak nie, to weźmiemy na wynos. A... Ale szybko nam przyszło, nie?
Mhm.
Zaraz.
Tutaj też nie?
A po co?
No tu do boku.
Nie będzie na bok.
I co, idziemy?
Idziemy.
Najedzeni?
Tak.
Najedzony brzuszek pełen? Mama się bardzo mocno najadła, wiesz? Jaki duży brzuch!
Ej.
Mama się bardzo mocno najadła. Byłam tu taka głodna, jak szłam, a teraz jestem taka, Franek, najedzona, że zaraz mi brzuch pęknie. Dobra, jedziemy po jakieś ciasto i jedziemy do dziadka Mirka złożyć mu życzenia z okazji Dnia Taty, tak?
Tak.
A lody jeszcze obiecałam Kostkowi. Ej, Dominik, a jak na lody, to może chodźmy tam, bo tam są podobno pyszne. Tu. No weźmy sobie po jednym.
Ale ma już byliśmy tam.
Gdzie?
Tak.
No tam kiedyś.
No ale to w tamtym roku, nie?
Na rowerze. Tak, tam.
W tym roku.
Mówiliśmy, że dam na przecież. A to one się szybko topiły robiły.
To idziemy do Agata?
No chyba. Ale to idziemy na nogach?
No nie wiem, no bo to ciasto jeszcze mieliśmy wziąć do taty, nie?
To tam Biedronka jechać.
No. To idziemy na... Nie no, chodź, bo ja nie będę z tym chodzić, z tymi frytkami. Idziemy do samochodu i jedziemy do
O, mama! Nokia 3310.
Wybrany?
Tak.
Który?
Popcorn.
Żebyś tylko zjadł tego popcorna.
Próbować.
No, żebyś tylko zjadł tego popcorna, bo ja na pewno nie zjem.
No.
A Kostek malina.
Nie, on chce truskawka.
Malina. Malina. On chce malinę. A ja albo kokos, albo ricotta z marakują.
A nie grapefruit?
Nie. <laughs> Jeszcze raz, jak smakuje twój słony karmel? Boże, twój popcorn.
Dobra.
Jak co? Jak słony karmel. Jedz, Kostek, tą malinkę, bo ci się rozpuści. Powiedz, Kostek, szybko, za co kochasz tatusia?
Ja kocham Dominika.
Najbardziej kochasz Dominika? Ale za co go najbardziej kochasz?
Nie. Właśnie.
Za co? Za siłę?
Tak, właśnie.
I za co jeszcze?
Nic.
Za nic?
Tak tam jest.
Po prostu go kochasz, tak? Bo jest twoim tatusiem ukochanym. I co jeszcze, bawi się z tobą?
Dwa.
Bawi się? Opiekuje się też tobą? Mm. Fajny to jest tata? Fajny?
Tak.
Ile mu dajesz, jaką ocenę? 3? Tylko 3?
Całkiem nieźle.
No myślałam, że dasz 10 na 10 tacie.
Ja ósemka.
Ale to było 3 w skali do 3, tak?
A, 3 na 3 to było?
A zamkniemy się?
Chyba nie.
Dobra.
A ty jaką dasz?
Ósemka albo dziewiątka.
Na 10? A dlaczego? Tak wybrakowane?
Zawsze może być lepiej.
Po prostu. Po prostu, widzisz, nie spełniasz wymagań, nie jesteś 10 na 10.
Patrz.
Zawsze może być lepiej.
Ale karmel mam.
Ty nie masz karmel, ty masz malinę, gościu.
To jest kokos.
A, zamieniliście się.
Ja mam.
<laughs> Kostek masz kokos. OMG, widzicie to? Jaki tort! Tu jest beza, tu jakieś migdałki, tu jakiś karmel. To jest w ogóle jakieś takie twarde, chrupiące. Jestem już totalnie pełna po lodach i po tym obiedzie, ale na kawałeczek jeszcze mały się skuszę, żeby spróbować. My właśnie z występów, byliśmy na występach, bo moja bratanica chodzi na balet i mieli takie oficjalne zakończenie roku. Tańczyli do dwóch utworów. Bardzo ładnie. To jest takie słodkie, jak te dziewczynki w tych spódniczkach, w tych baletkach, z tymi koczkami tutaj na czubku głowy. No, naprawdę pięknie, fajnie, wzruszająco, słodko. <laughs> Odwiedziliśmy, zobaczyliśmy, jak pięknie tańczy. Teraz wracamy do dziadka i do babci. Jeszcze chwilkę posiedzimy i jedziemy do domku, nie?
Dlaczego?
No bo już jest późno. Już jest 19. Chociaż Kostek znowu dzisiaj długo spał w dzień, więc pewnie późno pójdzie spać. A Franek jedzie dzisiaj do taty, więc my mamy... Zostajemy na weekend tylko z jednym dzieckiem. Wstaliśmy rano. Ja wczoraj nie mogłam w ogóle zasnąć. Spaliśmy ostatnią noc na kanapie. Stwierdziliśmy, że damy jeszcze jednak odpocząć temu materacowi. I Kostek zrobił nam dzisiaj prezent. Posłuchajcie, pospał do 8:20. Dosłownie jak nie on. Bardzo się cieszymy. Wyspaliśmy się nawet mimo tego, że wczoraj do 24 oglądaliśmy Uploadów na Prime Amazon, Amazon Prime Video i drugi sezon już leci, bardzo fajny. Chociaż powiem Wam, że oglądając pierwszy odcinek drugiego sezonu miałam takie za dużo już kręcenia, ale teraz znowu zaczęło mi się podobać. No, więc bardzo do późna oglądaliśmy ten serial. Ja jeszcze nie mogłam zasnąć, mówię, kurde, Kostek jutro wstanie znowu 6:30, będzie dramat. No a pospał do 20, więc naprawdę spoko. Już rozłożyłam pościel nam na naszym łóżku, na naszym nowym materacu. Przyszedł, położyliśmy się dzisiaj i powiem Wam, że nie wiem, mam do niego mieszane uczucie jak na razie. Zobaczymy, jak będzie po tej pierwszej nocy, bo wydaje się taki dla mnie trochę chyba za miękki. Dominik mówi, że jest ok, no więc zobaczymy. Jest bardzo, bardzo gruby. Niby twardość to była H3, ale no nie wiem. Nie wiem, zobaczymy teraz. Chłopaki pojechali na rowerach do Biedronki kupić coś na obiad. Kostek sobie zażyczył znowu spaghetti, więc nie wiem, czy kupię coś na spaghetti, czy Dominik jednak coś innego wymyśli. A ja ogarnęłam się trochę, przebiorę się. No i mieliśmy taki plan, żeby dzisiaj zrobić sobie jakąś wycieczkę rowerową. Tylko że pogoda jest naprawdę kiepska i co chwilę gdzieś tam przepaduje, więc nie wiem, czy nam się to uda, czy nie. Zobaczymy. Dostarczyliśmy od jednej babci do drugiej czeresieńki, ale dziadków nie ma w domu, więc my też się zbieramy. A Kostiś mój dzisiaj przyjechał prawie 5 kilometrów sam na rowerku, tak? Taką długą drogę zrobiłeś? Ale tata wymyślił, zmęczyłeś się bardzo, co? Że na końcu nie miałeś siły? No w ogóle nie miałeś, prawda? A teraz... Ej! No co ty? A teraz zostawimy rowerek, później jutro go odbierzemy, a pojedziesz z tatą. Jeszcze jedną chcesz? No dobra, to jeszcze jedno. Bierz.
Nie tyle.
No dwie sobie weź na drogę i idziemy.
Dobra, no.
Okej? <laughs> Ale babcia ma piękne róże. Naprawdę przepiękne. Ty to jak przyjedziemy, to idziesz spać, nie?
Czego?
<laughs> Dlatego, że nie spałeś dzisiaj w dzień? Jest późno? Wróciliśmy do domu, a ja jeszcze zrobiłam trening. Zobaczcie, jakie mam mokre włosy, chociaż i tak już trochę wyschłam, bo długo się jeszcze rozciągałam. Dawno nie robiłam takiego porządnego stretchingu, dlatego dzisiaj wyleciał, a teraz idę pod prysznic i oczywiście oglądamy uploadów, bo Kostek już śpi. Dzisiaj nie miał drzemki w ciągu dnia, no bo długo spał rano, więc dzisiaj już po 20 padł, zasnął.
No i tak wygląda ten dzień. Jeszcze Wam na szybko pokażę. Kupiłam sobie wczoraj w Biedronce taki krem do ciała i 97% składników naturalnych. Masło do ciała to jest właściwie i powiem Wam, że pachnie prze, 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 prze pięknie kokos. Jak lubicie kokosa, to bardzo, bardzo polecam.